Bogs, both earth and water, neither one nor the other.
Bagna. Ląd i woda, choć ani jedno, ani drugie, jednoczą niebo i ziemię.
The union of earth and sky, and to the ancient peoples, a sacred place where the spirit world meets the physical world.
Nasi przodkowie czcili je, wierząc, że na bagnach świat duchów spotyka się ze światem fizycznym.
These are sodden, wild places that refuse to be cultivated.
Podmokłe, dzikie miejsca, których nie można uprawiać. Dzieją się na nich rzeczy magiczne.
A strange and magical alchemy occurs.
Bagno daje rudy żelaza, z których wyrabiano narzędzia, oraz torf służący jako opał.
Bogland gives. There are plants and iron deposits in the peat that produce tools and fuel for heat.
Bogs are really mysterious places.
Bagna są tajemnicze.
Bogs are organic matter decomposing.
Rozkłada się w nich materia organiczna, tworząc kwaśne środowisko, w którym powstają gazy, między innymi metan.
As it decomposes, it creates this very acidic environment. It creates different gases that seep out, one of which is methane. These gases are volatile and which makes them glow this eerie kind of color.
Gazy są palne i ulegają samozapłonowi. Stąd opisywane w legendach zjawisko błędnych ogników.
This is the stuff of legends, often referred to as will-o'-wisps.
These tiny flickering lights are luring travelers into treacherous bogs, swamps and marshes.
Roztańczone błędne ogniki wabią wędrowców w zdradliwą otchłań moczarów.
This is where the bogland takes.
Wtedy bagno zabiera.
Beyond those unfortunate ones who fall prey to the bog, there are things hidden deep within the bog strata that have defied decomposition and survived centuries.
Oprócz nieszczęśników, którzy utonęli, są w bagnach inne ciała, które nie uległy rozkładowi i przetrwały wieki.
Silkeborg is located in the middle of the Jutland Peninsula, west of the geographical center of Denmark.
Silkeborg to miasto na Półwyspie Jutlandzkim, na zachód od geograficznego ośrodka Danii. W krajobrazie okolicy dominują jeziora i lasy.
The landscape consists mostly of lakes and woodlands.
Tollund Man was found about 10 kilometers west of Silkeborg, and he was found by a small family.
Mężczyznę z Tollund znaleźli członkowie małej rodziny w torfowisku 10 kilometrów na zachód od Silkeborgu.
From that, I think the day turned out to be different than they would have expected from the morning.
Dzień skończył się dla nich zupełnie inaczej niż się spodziewali.
Denmark emerges from World War II and German occupation with a strained post-war economy.
Po II wojnie światowej i latach niemieckiej okupacji gospodarka Danii jest osłabiona.
The Højgaards, like many other Danish families, must harvest peat to provide warmth in the winter.
Højgaardowie, jak wiele duńskich rodzin, muszą ogrzewać dom torfem.
This is just 5 years after World War II.
5 lat po wojnie zbieranie torfu na opał było powszechne.
It was quite normal that you had this possibility to dig for peat.
W maju roku 1950 Højgaardowie pracują na torfowisku, żeby zgromadzić opał na zimę.
So this family, what they were doing in May 1950 was that they were trying to secure that they would keep warm in the coming winter. And all of a sudden he hit something that he couldn't penetrate.
Nagle łopata Vigo uderza w twardy obiekt.
The wife of Viggo was very interested and said, well, let me have a look, because it might be something interesting.
Zaintrygowana żona mężczyzny mówi: zobaczę, co to jest. Może to coś ciekawego, na przykład mumia bagienna.
It might even be a bog body. Some days before, they actually had another find, a wooden object that looked a little like a sword without a handle, but they couldn't say what it was.
Kilka dni wcześniej rodzina znalazła dziwny, długi drewniany przedmiot, lecz go nie rozpoznała. Dziś wiemy, że było to narzędzie z epoki żelaza, służące do cięcia torfu.
We now know that this object was an Iron Age peat cutting spade, so maybe she expected that it would be something Like that. And then she started digging with her bare hand, and all of a sudden she found the head.
Kobieta zaczyna rozgrzebywać torf gołymi rękami i natrafia na głowę.
They didn't know how old he was, and actually they expected it to be a murder victim even.
Rodzina podejrzewa, że to zwłoki ofiary morderstwa.
There was a story about a boy bicycling in a tourist area, and he had disappeared.
W okolicy opowiadano o chłopcu, który kręcił się tam na rowerze, a potem nagle zniknął.
He is a schoolboy from Copenhagen, goes missing in the central bog of Jutland.
Pewien uczeń z Kopenhagi zaginął w środkowej Jutlandii.
This may finally be the answer to that mystery.
Sądzono, że zabójca pozbył się jego zwłok, grzebiąc je w torfowisku.
His killer disposing of his body under the peat.
They did what I think we all would do.
Postąpili tak, jak postąpiłby każdy, wezwali policję.
They called the police. The police came, and one of the police officers here was a volunteer connected to the museum.
Jedna z policjantek okazała się wolontariuszką związaną z muzeum.
And he had knowledge enough to say, okay, this looks like something what we have seen before.
Posiadała wystarczającą wiedzę, by stwierdzić, że nie mają do czynienia z ofiarą współczesnego morderstwa.
This is a cold case. This is <laughs> not a modern murder mystery.
To stara sprawa, powiedziała.
This is an old one.
Tu nie jest potrzebna policja, lecz archeolog.
And we don't need the police for this. We need an archaeologist. What they did was they called Professor Peter Wilhelm Glob to investigate.
O zbadanie znaleziska poproszono profesora Petera Wilhelma Globa.
He instructed them not to excavate Tollund Man there in situ.
Polecił, żeby nie wykopywano bagiennego ciała, ale obudowano je skrzynią z desek i obsypano torfem.
And instead he said, please build a box around him and push boards underneath and fill it all with peat, the lid on, and then send this big box to the National Museum, because there they would be able to excavate him much better than it was really possible in the bog at that time.
Skrzynię przykryto wiekiem i wysłano do Muzeum Narodowego, bo tam specjaliści lepiej sobie poradzą z wydobyciem mumii.
The missing child never makes it home.
Zaginiony chłopiec nigdy nie wrócił do domu.
He was later found murdered.
Po pewnym czasie okazało się, że został zamordowany.
When we're looking at active archaeology sites, the priority that would be paramount would be to recreate and try to keep that environment as stable as possible.
Dla archeologa priorytetem jest odtworzenie środowiska, w jakim znaleziono obiekt i utrzymanie go w dobrym stanie.
As museum conservators, we know how to do this in pretty efficient ways, but back in 1950, they didn't necessarily have the most modern techniques, of course.
Dziś konserwatorzy muzealni potrafią to robić dość skutecznie, ale w latach 50. nie dysponowano nowocześniejszymi technikami.
It was a heavy box though, so in trying to lift this big box, 10 or 11 people, one of the workers had a heart attack and died then.
Skrzynia była ciężka. Dźwigało ją 10 albo 11 mężczyzn. Jeden z nich dostał zawału i zmarł, co oczywiście podsyciło spekulacje, czy nie dosięgła go zemsta Boga lub bogów, którzy zażądali czyjegoś życia w zamian za odebraną im ofiarę.
And of course, it gave fuel to speculations about was this revenge of the gods, or claiming another human being instead of the sacrifice that was deprived of.
The box was sent by train, and 8 days later it arrived.
Skrzynię wysłano pociągiem. Po 8 dniach dotarła do celu.
300 kilometers away from the discovery site, Tollund Man is excavated at the National Museum of Denmark.
Muzeum Narodowe Danii mieści się 300 kilometrów od miejsca, w którym odkryto człowieka z Tollund.
Due to the thrilling nature of the discovery and effort involved in preparing it for transport, archaeologists are still unsure how much of Tollund Man's body resides under the layers of peat.
Charakter znaleziska i sposób, w jaki przygotowano je do transportu, sprawiły, że archeologowie nie mają pojęcia, w jakim stanie jest mumia.
The crate is opened by conservators.
Konserwatorzy otwierają skrzynię na dziedzińcu muzeum i odsłaniają jej zawartość.
The painstaking excavation takes place outside in the open air, courtyard of the National Museum, and each minute detail is recorded.
Rejestrują każdy najdrobniejszy szczegół.
They saw that he was exceptionally well preserved, especially the hair, feet, more well preserved than normally bodies would be.
Okazało się, że mumia jest świetnie zachowana, zwłaszcza głowa i stopy wyglądają znacznie lepiej niż w przypadku większości bagiennych ciał.
Built in 1767, the Silkeborg Hovedgård was a manor estate and is presently the oldest building in the city.
Folwark Silkeborg Højgaard powstał w roku 1767. Dziś to najstarsze zabudowania w mieście.
It became a museum in 1904, hosting exhibits featuring items from the Bronze Age, the Iron Age, and the Viking Age.
W roku 1904 ulokowano w nich muzeum, w którym prezentowane są eksponaty z epok brązu, żelaza i wikingów.
And it is here where the world's most famous bog body resides, Tollund Man.
Właśnie tutaj spoczywa najsłynniejsze na świecie ciało bagienne, człowiek z Tollund.
Tollund Man was discovered carefully placed in a sleep position in a peat
Kiedy je znaleziono, było starannie ułożone w pozycji jak do snu.
His body was 60 meters away from firm ground.
Leżało 60 metrów od twardego gruntu.
His hands partially desiccated.
Dłonie częściowo wyschły.
He wears a pointed cap of sheepskin fastened under his chin by a hide thong.
Mężczyzna ma na głowie czapkę z owczej skóry, zawiązaną pod brodą rzemieniem.
His hair is cropped so short it is hidden by his cap.
Włosy ma tak krótko ścięte, że nie wystają spod czapki.
He has short stubble, 1 millimeter in length on his chin and upper lip.
Na twarzy widać milimetrowy zarost.
And that shows that he must have been newly shaven when he was killed.
Przed śmiercią go ogolono.
Most prominent is his face.
Szczególną uwagę zwraca jego świetnie zachowana twarz.
It's perfectly preserved. His mouth is closed, his eyes shut, eternal sleep.
Oczy i usta są zamknięte.
The mystery deepens with the preliminary examination of the body.
Mężczyzna wygląda jak pogrążony w wiecznym śnie.
If this isn't a modern murder, how old is it?
Tajemnicą pozostaje wiek mumii.
There were no objects connected to the find that could date it, except for the cap that he wore.
Jedynym przedmiotem, który mógł ułatwić datowanie znaleziska, była czapka. Oprócz czapki i pasa, mężczyzna nie miał na sobie nic.
The cap is, apart from a belt, the only thing that he wore.
Leżał nagi.
Otherwise, he was totally, totally naked.
Peter Glob uznał, że to prawdopodobnie ciało osoby z epoki żelaza, sprzed około 2000 lat.
Peter Glob, he knew these things, and he even dared to come with a quick conclusion as to the age and say, well, this is probably a man or a woman from the Iron Age, maybe like 2,000 years old.